But I woke up to yet another morning.
Wita Was juniorek o poranku i spacerem Was przywita. Uuu, zimno. Uuu, poczekaj. Może nie na kurtkę, ale na bluzę. To idziemy na poranny spacerek z juniorkiem. Także jest piękny poranek, chłodny, rześki, taki na bluzę. 20 stopni, może 18. No piękna pogoda. Trzcina rośnie coraz wyższa. Także napiszcie, co u Was, co robicie, jak tam wiosna w Polsce. Ciekawie się ci ludzie, którzy mają ogródki, to jak to wygląda, czy już coś sadzicie, czy kosicie trawę. No w sumie to marzec, to już tak by było. No tutaj jest przyjemnie, cudownie, można się zrelaksować. Właśnie zamówiliśmy przez internet.
Urządzenie do wycinania kółek, otworów w szkle, czyli szybach, lustrach.
Lustrach.
Przykładamy i robimy, przyciskając do szyby. Od tego kółka trzeba zrobić nacięcia do strony zewnętrznej razy 4 i po prostu wyłamywać kawałkami, żeby zachować środkową część.
No tak, i później, żeby popękało kawałkami. Powierzchnię, no.
Urządzenie kosztuje
$20. Tak jak widzicie w tle Uniwersytet Everglades, ogólnie nazywa się to Uniwersytet Kaiser. Chcę, żeby mi udzielili informacji dotyczących mojej edukacji w Polsce. Ja już mam ewaluację zrobioną. To, co ja skończyłam, no to w Polsce nazywa się psycholog, a tutaj nazywa się to mental health. Myślę, że to można podciągnąć pod mental health, bo ja mam psychologię kliniczną. Mental health counselor, czyli taki psycholog jakby w szkole, ale to też nie jest taka typowa nazwa na psychologa, czyli tak jakby terapeuta szkolny, social worker, czyli pracownik socjalny, ale to jest troszeczkę chyba krócej, bo tam jest 3 lata. Żeby być psychologiem, takim pełnym psychologiem, trzeba mieć doktorat, czyli 5 lat magistra plus 4 lata jeszcze jakiejś terapii. Mogę się śmiać ze swojego akcentu, ale to też nie zmienia faktu, że się nie wstydzę i dogaduję po angielsku tutaj w Ameryce. Więc jestem gotowa, czytam książki, zaczynam coraz więcej rozumieć z książek, więc to jest też bardzo fajne, bo żeby się uczyć, żeby iść na studia czy gdzieś dalej, no to naprawdę to jest bardzo potrzebne. Wolontariuszka, z którą miałam dzisiaj spotkanie, dała mi taką książkę, zobaczcie, Last Child in the Woods.
No pani wzięła moje papiery. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Okay. So good news.
O!
We do accept this program, so or the company, so that's good.
O!
We do have a PhD in the Doctor of Psychology, but this is more on the research side of things. So you could teach with this and do research in this.
O, kochani, jestem po spotkaniu, po rozmowie z panią i czy się coś dowiedziałam? Moje kredyty, moje te punkty zaliczają się do rzeczywiście master tutaj też. Także to fajnie, bo ja skończyłam uniwersytet i miałam bardzo dużo kredytów, czyli no, lekcji można powiedzieć. W sumie na wysokim poziomie kończyłam szkołę. Ja tutaj trafiłam, słuchajcie, dlatego, że szukałam equine therapist. Okazało się, że oni mają program equine, ale to jest tak jakby dla, można powiedzieć, farmerów. Wszystko się liczy, wystarczy ewaluacja. Ja ewaluowałam mój dyplom. Tutaj jest informacja i akurat ten uniwersytet akceptuje to. Jest bardzo dużo firm, które ewaluują, robią transkrypcję twojego dyplomu. Czasami jest tak, że ten uniwersytet akurat takiej firmy nie akceptuje. Nie wiem, od czego to zależy. Najlepiej przejść się najpierw do szkoły, do której chcesz chodzić i dopiero później zapytać się ich, jakie oni uznają programy i wtedy ewaluować, jeśli już wiesz. Ja zrobiłam to wcześniej na potrzeby pracy, którą miałam wcześniej. Jeśli chodzi o moją przeszłą edukację, no to trochę się ruszam i tak trochę się rozglądam, ale powiem Wam, że nie jest łatwo, bo wszystko, czego potrzebuję, to nie znajduje się w tym miejscu, gdzie ja na przykład mieszkam. Dziewczyna powiedziała, że jeśli nawet chciałabyś zostać terapeutką equine, to że to wcale nie musisz być jakoś tam wielce przeszkolona. Wystarczy, że masz magistra, wystarczy, że masz papiery, że wiesz, co robić z ludźmi i umiejętności związane z końmi. Ja mówię, wow, no to fajnie. No i co muszę zrobić najpierw? No zostać wolontariuszką. <laughs> Także znowu w kolejnym miejscu muszę zostać wolontariuszką, żeby być tą terapeutką. Zobaczcie, jakie cuda tutaj egzotyczne. Oliwka już mi pięknie odrasta i tamta też, a jeszcze niedawno była sucha. Były badyle suche. No wiosna, wiosna, kochani, wiosna. Witam Was o poranku. Juniorek Was też wita o poranku. Tak? Juniorek, nie chciało Ci się wstać? <laughs> Słuchajcie, idę otworzyć kurką. A, cześć. Cześć, kury. Jakie głodne. <laughs> Bo z rana tutaj nie miały nic, zobaczcie. Rano nie jadły, a jest 9:00.
Jadę do pracy jako wolontariuszka. Dzisiaj Oliwka po 2 dniach wraca z Orlando. <laughs> To znaczy jeden dzień była w Orlando, ale spała u koleżanki. No to jesteśmy na farmie. <laughs> Słuchajcie, rozmawiałam z Olą ostatnio. Rozmawiałyśmy razem. Mówiłam Oli, że bardzo bym chciała mieszkać na farmie, a Ola mi mówi: Pani Elizo, czy pani wie, co pani chce? To jest ciężka praca. Ja uważam, że wiecie, farma nam się kojarzy z czymś takim dawnym, jak kiedyś ludzie mieli, że mieli dużo zwierząt, rzeczywiście kaczki, kury, było tego dużo, trzeba było przy tym robić, nie można było pojechać na wakacje i częściowo jest coś tam w tym prawdy, że jest to ciężka praca, ale jeśli masz farmę, na której nie masz za dużo zwierząt, to nie jest tak ciężko. Mi wystarczą 2 kurki, wystarczy mi jedna koza, krowa już niekoniecznie, no i może kaczki i to wszystko. Jest problem z tym, że nie można, słuchajcie, wyjeżdżać na wakacje, ale jak się ma rodzinę tutaj na miejscu i wiem, że Krystian jest bardzo za farmą. Krystian by chciał mieć takie życie troszeczkę, słuchajcie, outsiderskie. Ola nie jest za bardzo za tym, Oliwka też nie. Oliwka jest bardziej za światem nowoczesnym, bo jest jeszcze młoda, ale Ola już mówi, że coraz bardziej zaczyna kochać przyrodę. Ja myślę, że to jest taki moment w życiu, że oddalasz się, jak jesteś młoda, szukasz jakichś innych doznań, ale później się wraca do tej miłości, skąd pochodzimy, tak jak ktoś sobie to uświadomi oczywiście. I ja też jako młoda dziewczyna, moi rodzice się zachwycali kwiatkami, roślinkami i ja jako młoda dziewczyna mówiłam, Boże, co im jest, no nie? I uciekałam gdzieś tam do miasta, do bloku i siedziałam, rozmawiałam, dyskutowałam przy kawie z koleżankami. To było dla mnie dużo fajniejsze niż obserwacja przyrody. Dla mnie teraz, no, wszystko się odwróciło. Jeśli ktoś jest świadomy swoich korzeni, to myślę, że skieruje się w stronę przyrody prędzej czy później. <laughs> Dobra, kochani, lecę do koni. Zobaczcie, jak super w piachu się kąpie. Wow, zobaczcie, jak super. No i teraz to on jest czysty. O. <laughs> Bardzo spokojnie dzisiaj. Tutaj ktoś skosił trawę. Zobaczcie, tak chodzi po skoszonej trawie. Widocznie nowe są, jakieś są źdźbła trawy. No i tak. Tutaj taki maluszek. Ojej, jakie pyszne. Dobre, tak. Chcesz jeszcze? <laughs> Co, Sofii, chcesz? Proszę bardzo. No i mija. Tak. Czas do domu. Słuchajcie, jestem na stacji benzynowej i jest dosyć przyjemna, bo nie zawsze tak jest, że te stacje w Ameryce, na Florydzie są jakieś takie czyste, w miarę ogarnięte. Kupiłam sobie taki lunch, który zaraz zjem. Chciałam, żeby było zdrowo, ale ciężko, ciężko z tym zdrowiem. To jest Italian Style Pinwheel Wraps. Salami, pepperoni, bazylia, pesto i majonez. Wygląda jak sushi, zobaczcie. I przyciągnęło moją uwagę. No, taki przekładaniec po prostu. No fajnie. I smakuje to dosyć. Za dużo trochę majonezu jak na mój klimat. Spoko. Bardzo dobra. Fajna alternatywa do kanapki. Zobaczcie, Lakewood Ranch. I to są piękne, piękne, tutaj są naprawdę bardzo ładne osiedla. Wszystko jest nowoczesne. Tutaj się rozszerza Sarasota właśnie w tym kierunku. I tutaj domki naprawdę są piękne, eleganckie. Wszystko wokół jest naprawdę na wysokim poziomie, dlatego że to jest nowe, wszystko jest nowe. Ta dzielnica Sarasoty jest naprawdę bardzo ładna. Kiedyś może Was zawiozę, ale jest troszeczkę dalej od morza. Nie tylko osiedla, ale i sklepy, i domy, wszystko jest takie zadbane. Tak przypomina mi Europę. Tu jest dużo ludzi, którzy mają pieniądze, także i w biznesy inwestują. Także tutaj fajnie, fajnie zainwestować, bo to się wszystko rozwija. Także polecam Lakewood Ranch. <laughs> Wiecie, jaki minus tutaj? Korki, korki, korki. Zobaczcie. Mogłybyśmy z Oliwką naprawdę ostro, ostro pobawić się na rolkach.
My w ogóle przyjechałyśmy tam pierwsi.
No wiem, właśnie mówił.
O 9:00, więc oni mają chyba jakąś tam rzecz, że jak jesteś pierwszy w parku, to dostajesz medal i w ogóle masz specjalne miejsce załatwione.
Aha. Mhm. A, no właśnie on mi powiedział. Tak. Aha.
I jesteś wtedy ski master i możesz zjeżdżać z wszystkich jako pierwszy. Słuchajcie, ostatnio jem te jogurty, bardzo dobre są.
Mhm. Z Publixa. Made in Publix.
Jest oatmeal i truskawki i borówki.
Mhm, no dosyć dobre, ale to samemu można robić też, tak powiem ci.
I wszystko co dobre.
Wygląda to tak.
Kiedyś to była góra narty.
O, nie szło to tutaj na Florydzie.
Mhm. Nie szło to za bardzo.
Mhm.
No i sobie pomyśleli tak, że zamienią to po prostu w park wodny.
Mhm.
I to jest śmieszne, bo to naprawdę wygląda tak jak narty.
Tak?
To jest zrobione na taki śnieg tam jest sztuczny.
Mm? Zobacz, jak ktoś potrafił zamienić z czegoś, co jest nie idzie, kiepskie, no nie?
Zamienili i...
Sukces.
Wiesz, jak są te takie siedzenia, co takie jadą na górę?
No.
To taki fajny pomysł. Zamienili to w takie też, że jechało na górę tej ślizgawki, tylko że były tam kolorowo pomalowane parasolki na górze.
<laughs> No tak. Ojej.
I tam się jechało na górę i tam były zjeżdżalnie. Sztuczne fale, wielki taki basen był, na plaży zrobiony.
Sztuczna fala, tak? Mhm.
Że niby plaża, co nie?
Mhm.
Ale to była...
Z piaskiem, czy nie?
Był częściowo piasek, częściowo była taka mata.
Aha.
No ale wyglądało jak plaża.
I fale też były, że mogłaś sobie skakać, tak?
Fale, woda czysta, bardzo zadbana.
Mhm.
Pontony mogłeś brać.
Mhm, mhm. Zjeżdżasz jakby pionowo, tak?
Mhm. Tak.
Lazy River.
Lazy River.
Mhm.
I w ogóle część tej Lazy River było tak jakby zrobione, że jaskinia.
Aha, że w skałach.
Mhm. Też bardzo fajnie, to mi się podobało. Kupiłam takie spinki fajne i planuję zrobić tak, że jak kupię sobie plecak, to po prostu sobie będę takie ozdabiała.
A, aha. Mhm, mhm.
I kupiłam, i mam już z NASA jedną.
O, no tak, rzeczywiście.
I właśnie teraz mam tego.
A ty go lubisz?
Tego?
No.
No, z tej stary. Fajne.
Mhm.
I żółwika z Nemo. Nemo. Nemo.
Aha, no, no, no.
Nemo. Nemo po polsku, Nemo po angielsku.
Mhm.
I później mama Loren zobaczyła, że skupiłam te spinki i ona powiedziała, a ja mam w domu.
O.
I mi dała chyba 4. Kaczor Donald. Artysta.
Mhm. Najfajniejsze jest SeaWorld. Bardzo fajne i najbardziej to jest najpiękniejsze, najfajniejsze to jest Universal Studio. No to jest super. Tam to jest naprawdę, bo tam
Universal to masz bardziej
super są.
filmy, a Disney to są bajki.
No, tak, no tak.
Ale też no fajnie.
Disney, no nie, to jest taki kult. A na przykład Universal Studio jest takie bardziej.
No ja jadę do Universal na zakończenie szkoły.
A, ty jedziesz, no to super. Zobaczysz, że fajne.
I w ogóle my będziemy tam sami. W sensie, no tylko te klasy kończące.
Młodzież, mhm.
Tam będzie też Harry Potter World.
No, no tam jest, no. I tam oni cały czas to poszerzają. Przechodzisz takie różdżki czarodziejskie.
No tam różdżki chyba dostajesz, nie?
Tak, przechodzisz przez jakieś takie magiczne drzwi, dotykasz różnych rzeczy takie ciekawe, takie na myślenie, wiesz?
Różdżki. No.
Bardzo fajne. Ja pamiętam, że właśnie ty byłaś, chyba ty byłaś z nami? Ty byłaś z nami, tylko że nie interesowałaś się tym akurat, no.
Wtedy no. Mało było.
Ale Krystian się interesował, chciał zostać jeszcze, mu się bardzo też podobało. Czekaj, poczekaj. Wiem, że nie martw się, ten czy on głodny jest. <laughs> Pani ci zaraz da jedzenie, nie martw się. <laughs> Znalazłeś?
Musi być przezroczysta, no.
A, to Oliwka na koncert Ariany Grande bierze.
I wiecie co? Ja nie wiem, czy one jeszcze są dostępne. Bo to poszło, no.
Tak? Czy to jest szok, co? Że będziesz w takim miejscu.
Mój pierwszy koncert.
No, w sumie taki poważniejszy.
Już nie ma. Tego. To jest taka torba. Przez ramię i taka duża.